Cześć, witajcie. Dziś pędzę do Was z naprawdę banalnie prostym deserem w stylu keto i LCHF. Deser, który tak naprawdę robi się sam. Wystarczy dzień wcześniej przygotować, a potem cieszyć się orzeźwiającym, chłodnym, delikatnym, kawowym deserem. Wystarczy wcześniej przygotować mocną, dobrą kawę, lekko ostudzoną kawę przelewam do słoika, dodaję nasiona chia, dodaję śmietanę. Słoik zakręcam, potrząsam kilka razy, tak żeby dokładnie połączyć, odstawiam do lodówki na całą noc. Następnego dnia porządnie schłodzony, gęsty deser, owoce, śmietanę lub mascarpone, śmietanka oczywiście 36%, gęsta, do tego jeszcze do dekoracji czekolada, owoce, mięta i gotowe. Prosto, smacznie i tak naprawdę, jak sami widzieliście, niewiele pracy. Bardzo polecam. Więcej keto inspiracji znajdziecie w moich e-bookach. W prostym keto 60 pomysłów na śniadania, obiady i kolacje. Jest to bestseller także w lipcu, także dziękuję Wam bardzo za tak duże zainteresowanie. Desery keto i LCHF, 40 nowych pomysłów, 30% taniej. Linki jak zwykle zostawiam w opisie pod filmem. Życzę Wam udanego weekendu. Pa, pa!